Dlaczego na zupki w proszku mówimy chińskie, skoro wcale nie są z Chin? Skoro Ala to Alicja, to dlaczego Pola to nie policja? Skoro winnica jest na wino, to piwnica jest na piwo? Czy jeżeli ktoś jest łysy, to powinien używać szamponu do włosów? Skoro dzień ma 24 godziny, to ile godzin ma noc? Dlaczego kiedy patrzymy na ocean, to myślimy, że woda jest niebieska? Dlaczego na sałatkę mówimy sałatka, skoro nie zawsze jest w niej sałata? Dlaczego mucha potrafi wlecieć przez małą szczelinę, a nie potrafi wylecieć przez otwarte okno? Dlaczego w telewizji nie ma reklam mikrofalówek? Skoro hot dog to gorący pies, to dlaczego jemy parówkę w bułce? Dlaczego na cukiernię mówimy cukiernia, skoro nie możemy tam kupić cukru, tylko ciasta? Ile to jest średnio na jeża? Dlaczego na piekarnię mówimy piekarnia, skoro nie kupujemy tam piekarników? Czy jeżeli ktoś jest sierotą, to może iść do lekarza rodzinnego? Dlaczego Joanna to Asia, a nie Anna? Dlaczego na słoninę mówimy słonina, skoro nie jest zrobiona ze słonia? Dlaczego na świnkę morską mówimy świnka morska, skoro nie jest ani świnią, ani z morza? Jeżeli istnieje ocean spokojny, to dlaczego nie istnieje ocean nerwowy? Dlaczego mówi się, że lodówka chodzi, skoro stoi w miejscu i nigdzie nie idzie? Dlaczego górnik nie pracuje w górach, tylko pod ziemią? Czy będąc facetem mogę używać kremu dla kobiet? Dlaczego mówimy, że ktoś siedzi na telefonie, skoro trzyma go w ręce? Dlaczego mówimy dzień dobry, skoro nie każdy dzień jest dobry? Skoro bankomat wydaje banknoty, to dlaczego alkomat nie wydaje alkoholu?